Netflix odrzucił prośbę brytyjskiego ministra, który chciałby przed rozpoczęciem każdego odcinka widzowie byli ostrzegani, że serial jest fikcją. The Crown to najdroższy w historii serial biograficzny. Na pierwszy sezon wydano 100 milionów funtów. Według szacunków jeden odcinek serialu kosztował nawet 13 milionów dolarów. Serial z góry został zaplanowany na 6 sezonów, które mają przedstawiać losy królowej Elżbiety II od momentu koronacji aż do czasów współczesnych. Co dwa sezony zmianie ulega główna obsada, tak aby dopasować aktorów do starzejących się bohaterów. Na potrzeby serialu Matt Smith, czyli serialowy Filip, przefarbował swoje włosy. Najtrudniejszą i jednocześnie najlepiej odwzorowaną sceną był epizod przedstawiający koronację królowej Elżbiety II. Ekipa filmowa miała naprawdę trudne zadanie. Wiele godzin poświęcono na to, aby obejrzeć archiwalne nagrania. Celem produkcji było odtworzenie jak największej ilości prawdziwych elementów. John Lithgow wcielił się w rolę Winstona Churchilla. Co ciekawe, Churchill był raczej niskim mężczyzną, mierzył 173 cm, natomiast aktor ma aż 193 cm wzrostu. Nie jest żadną tajemnicą, że większości członków rodziny królewskiej The Crown nie przypadł do gustu. Niemniej są wśród nich i tacy, którzy go pokochali. O kim mowa? O księżniczce Eugenii, a także księciu Harrym oraz Meghan Markle. Samej królowej spodobał się pierwszy sezon produkcji. Drugi według niej za bardzo mijał się już z prawdą. Główny motyw muzyczny został skomponowany przez Hansa Zimmera, czyli niemieckiego kompozytora muzyki filmowej, który jest autorem wielu nagrodzonych ścieżek dźwiękowych. Przez niemal 30 lat napisał on muzykę do ponad 120 filmów. Początkowo zaplanowano, że serial w całości zostanie nakręcony w scenografii wybudowanej w studio nagraniowym, jednak ostatecznie uznano, że w ten sposób nie zostanie odpowiednio przedstawiony świat bohaterów. Matt Smith, czyli serialowy książę Filip, usłyszał od księcia Williama, że jego dziadek jest absolutną legendą. To była wskazówka męża Kate Middleton, gdy aktor poprosił go o radę w kwestii granej przez niego roli. Obsada serialu musiała pracować ze specjalistą nad akcentem i wymową, gdyż zmienił się on przez ostatnich kilkadziesiąt lat. Aktor wcielający się w postać Winstona Churchilla, czyli John Lithgow, wkładał watę do nozdrzy, aby odzwierciedlić charakterystyczne dla premiera mówienie przez nos. Ponadto, aby wcielić się w rolę Churchill, aktor zakładał perukę czy sztuczny zarost. Zrezygnowano tu ze stosowania ciężkiego makijażu po to, aby Lithgow mógł szybko zmienić się w premiera. Charakteryzacja była bardzo przekonująca.
Serial The Crown został kręcony w południowej Anglii, ale także w RPA i Szkocji. Kręcono w wielu posiadłościach, w miasteczkach, na lotniskach, w kościołach, szkołach czy ratuszach. Znajdujący się w centrum Londynu, przy ulicy Pall Mall pałac Lancaster House to miejsce, które służyło jako pałac Buckingham, a właściwie jego wnętrze. Kręcenie w tylu miejscach miało wpłynąć na poczucie autentyczności. Z oczywistych względów twórcy The Crown nie mogli filmować w pałacu Buckingham i innych miejscach związanych z brytyjską monarchią. Jednak oglądając kolejne odcinki, widzowie mogą odnieść wrażenie, że faktycznie zaglądają do królewskich wnętrz.